Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do uczniów: kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż ani jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Oto słowo Pańskie. Przed kilku, kilkunastu bądź kilkudziesięcioma laty na niebie z pewnością zapaliła się nowa gwiazda. To znak, jak ktoś kiedyś powiedział, że w tym momencie poczęło się nowe życie, że w tym momencie Bóg obdarzył darem największym, jakim jest dar życia. To ten czas, kiedy On przed swoje oblicze wezwał jednego z aniołów, który wziął księgę i zapalił płomień świecy. Ów anioł stróż stał się, ów anioł stał się stróżem danego człowieka, a księga jego księgą życia, świeca również świecą życia. I od tego rozpoczęło się to, w czym, droga siostro, ja i ty trwamy. Rozpoczęło się życie. Bóg obdarzył nam z Nim po to, abyśmy wypełniali Jego wolę, ale też z drugiej strony cieszyli się tym, co On nam daje w codzienności życia. Bo przecież świat, który został stworzony, został stworzony dla człowieka, aby człowiek z tego świata czerpał. Ale dzisiejsze słowo zachęca nas, a mianowicie, a również ostrzega przed tym, abyśmy z tego świata korzystali roztropnie, A idąc dalej, można powiedzieć, żyli odpowiedzialnie, bo nie wszystko, co tu wokół nas jest, jest dobre i do dobra nas prowadzi. Wiemy doskonale, że jesteśmy narażeni na różne pokusy, podszepty szatana, że niejednokrotnie mimo naszej chęci wewnętrznej upadamy. Upadamy, ulegamy pokusom tego świata. Taka też, można powiedzieć, jest nasza natura. Ale możemy temu przeciwstawić się, jeśli jeszcze bardziej i mocniej otworzymy się na Boga, zaufamy Mu. A to, co daje nam świat, będziemy traktować z pełnym, z pełną rozwagą, ale też pod, można powiedzieć w cudzysłowie, kontrolą naszego umysłu. Czy to dobre, czy może złe. Dlatego też tak bardzo ważne jest to, aby ta codzienność, którą Bóg nam daje, którą otrzymaliśmy w darze, była codziennością, gdzie zrobimy mały krok ku jeszcze bardziej pogłębieniu relacji z Nim. Bo przecież to On jest tym źródłem, celem, do którego dążymy. Każdy z nas po zakończeniu tej ziemskiej misji, po przekroczeniu bramy śmierci chciałby, i myślę, że pragnie, być w tym królestwie, które należy do Jego Ojca, mieć życie wieczne. Dlatego też tak bardzo ważne jest to, abyśmy w pełni świadomi, otwarci na Boga samego, żyli tą naszą codziennością, idąc, czyniąc krok do przodu. A wtedy, kiedy staniemy przed obliczem Boga na końcu naszego życia, kiedy to ziemskie wędrowanie się zakończy, anioł stróż nasz otworzy tą wspomnianą księgę życia, a w nim tak wiele będzie zapisanych owych skarbów, które dają nam przepustkę do nieba. Amen.